W przeciwieństwie do serialu, w książkach nigdy żaden smok nie przeleciał za mur. Królowa Alysanne podczas wizyty na murze trzy razy próbowała zmusić Silverwing do przelecenia nad murem, jednak za każdym razem smok odmówił. Był to jedyny przypadek, gdy Silverwing odmówiła rozkazu. Według legend mur podczas budowy był wzmocniony magicznymi zaklęciami dzieci lasu, żeby magiczne kreatury, takie jak biali wędrowcy, nie byli w stanie go przekroczyć. Wygląda na to, że smoki, które są magicznymi stworzeniami, reagują na niego podobnie. W serialu mur zostaje zniszczony przy pomocy wskrzeszonego Viseriona. Pytanie, w jaki sposób mur zostałby zniszczony w książce. Dzicy wierzą w róg zimy, który podobno jest w stanie zawalić mur. Część z fanów snuje teorię, że Sam posiada ten róg, który znalazł zakopany razem z pierwszymi ludźmi. Inna teoria sugeruje, że mógłby to być Euron Greyjoy. Euron prawdopodobnie miałby róg, który jest w stanie zmusić smoka do posłuszeństwa, więc istnieje szansa, że mógłby ukraść smoka i zniszczyć mur od południa.